Panie prezesie, tradycyjne spotkanie w P S L-u w Wałbrzychu na, przy Placu Magistrackim. Pan tutaj pierwszy raz na takiej wigilii?
Witam pani redaktor, witam panią redaktor. Nie pierwszy raz w Wałbrzychu, nie pierwszy raz w tym miejscu, także można powiedzieć, że trafiłem tutaj już bez nawigacji na pamięć. To mnie ucieszyło tym razem, że nie musiałem szukać. W różnych okolicznościach, czy to start kampanii parlamentarnej, też miałem przyjemność uczestniczyć tutaj akurat w Wałbrzychu, w okręgu wałbrzyskim, czy przy okazji roboczych spotkań z, z członkami Polskiego Stronnictwa Ludowego w Wałbrzychu. Tym razem przy okazji Wigilii Polskiego Stronnictwa Ludowego, podobnie jak w kilkunastu innych powiatach, w których takie uroczystości się odbywają, czy to w okresie przedświątecznym, czy w okresie tym styczniowym tego okresu poświątecznego. Spotkania opłatkowe, noworoczne. To jest ta domena Polskiego Stronnictwa Ludowego, że nie tylko polityka, ale też i kultywujemy tą tradycję ludową, która jest nam wyjątkowo bliska.
A może to właśnie w kultywowaniu tej tradycji, y, polskich, narodowych tradycji leży siła P S L-u?
Na pewno, na pewno też i w tym jest okazja, żeby spotkać się od, z dala od tego zgiełku, zgiełku też politycznego, czy to warszawskiego, czy regionalnego. Wiemy, że, że takie sytuacje mają miejsce na różnych szczeblach. Chwila zastanowienia, przemyślenia, spotkania się z bliskimi, złożenia życzeń, podsumowania tego roku, który, który za nami, kilka słów wyjścia w przód, bo przed nami też pewnie, pewnie może się sporo wydarzyć w tym roku dwa tysiące siedemnastym. Widzimy, do jakich sytuacji dochodzi na krajowej scenie politycznej, stąd są solidne podstawy do tego, żeby twierdzić, że spokojnie nie będzie i musimy też jako Polskie Stronnictwo Ludowe, ten stabilizator polskiej sceny politycznej, być czujni i uważni.
E, Kosiniak-Kamysz powiedział niedawno, że on nie będzie podpalał Polski i nie będzie wspierał tak zwanej opozycji totalnej.
No, dodam jeszcze, że powiedział, że dla bieżących korzyści politycznych, czyli nie tylko słupki, nie tylko sondaże, nie tylko show i happening, bo, bo, bo tak obserwujemy i po jednej stronie, i po drugiej, bo, bo projekty ustaw czy ustawy już, które wchodzą w życie, można powiedzieć, bez przemyślenia, bez analizy. Analiza się odbywa dopiero później w praniu. Z jednej strony, z drugiej strony próba, mm, próba może zaistnienia, na, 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 zaistnienia w opozycji, no powodują, że mamy, mamy takie dwie przeciwstawne siły, które, które zaogniają ten spór na scenie politycznej. Polskie Stronnictwo Ludowe w tym wszystkim stoi z boku, pokazuje, proponuje swoje projekty, pokazuje inną ścieżkę, że nie.
Ale na początku tego konfliktu zaangażowaliście się w ten protest w Sejmie.
Bo trzeba sobie przyznać szczerze, że, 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 że mm, mechanicznie Ja to określiłem w, w jednej ze stacji radiowych jako, jako, jako pełzający zamach stanu, czyli tak naprawdę poprzez różnego rodzaju instrumenty partia rządząca zawłaszcza Polskę, czy to, czy to hmm, temat szeroki, także trzeba było go rozłożyć, ale od wojewódzkich funduszy, od wojewódzkich funduszy ochrony środowiska, gdzie tak naprawdę centralizuje się środki. W wielu miejscach obserwujemy media publiczne, stacji mediów publicznych, no tak naprawdę ciężko jest, ciężko jest oglądać, także na początku to może było ciekawe, zabawne, ale teraz już tak z biegiem czasu to się staje przykre, także
Ale panie prezesie, dla każdego coś miłego. Każdy ma pilota w dłoni, może sobie zmienić stację na taką, która mu odpowiada.
rozumiem, ale jeżeli mówimy o stacjach komercyjnych, to, to, to są stacje komercyjne. Jeżeli mówimy o telewizji publicznej, to wymagałoby się chociaż trochę, wymagałoby się od tych stacji chociaż trochę obiektywizmu. Tutaj, tutaj to, co obserwujemy, tego obiektywizmu prawie zero. I, i tak naprawdę w mojej ocenie, tak.
Znaczy według pana oceny oczywiście.
W mojej ocenie i wielu telewidzów, tak, z którymi mam przyjemność rozmawiać. Ale do czego zmierzam? W pierwszej fazie tego konfliktu tak naprawdę to, co stało się niedobrego, czyli szereg błędnych decyzji marszałka Kuchcińskiego. Z tych rozmów kuluarowych no, można było te sprawy załatwić prościej, szybciej, łatwiej, niepotrzebnie nie zaogniając tego konfliktu. Częściowo może ulec opozycji. Ale tutaj widzimy cały czas takie, taką próbę, próbę, próbę szukania zwarcia na siłę niepotrzebnego, demonstracji siły, czy to po jednej, czy po drugiej stronie. I pytanie, czy dla rozwoju Polski, czy dla rozwoju polskiej demokracji taki stan jest potrzebny? W mojej ocenie i w ocenie Polskiego Stronnictwa Ludowego nie, bo skłaniajmy się nad problemami, omawiajmy te problemy. Rolą opozycji jest ym, patrzenie na ręce partii rządzącej, mają pełnię władzy, yy, nawet przy, nawet z początkiem tego rządu, który powstał, wyszliśmy z założenia, że dajemy pewien okres czasu partii rządzącej, przyglądamy się, podnosimy te rzeczy błędne, ale jak widzimy już z biegiem czasu, że tak naprawdę każda decyzja podejmowana jest decyzją pochopną, na kolanie, nocą, nie służącą Polsce i Polakom, no to niestety nie można też stać z boku i tak było właśnie w początkowej fazie tego konfliktu. Z czasem, gdy okazało się, że, że tak naprawdę ten, ta sytuacja nic nie wniesie twórczego do, do tego stanu rzeczy, który jest, no Polskie Stronnictwo Ludowe no, opowiedziało się za rozwiązaniem kompromisowym. Mówiliśmy również o mediatorach tego całego konfliktu. Był wskazywany marszałek Struzik, był wskazywany marszałek Zych.
Po to, aby zejść na płaszczyznę, na płaszczyznę, na płaszczyznę realną, a nie wirtualną, bo poruszamy się tak naprawdę, mówimy więcej teraz, czy media, Polacy zajmują się więcej, więcej konfliktom, konfliktem, gdzie tak naprawdę duża część z nas już nawet nie wie, od czego to się zaczęło i o co w ogóle w tym wszystkim chodzi, a nie skłaniamy się nad problemami, nad chociażby ustawą budżetową, która jest istotna. Nie mówimy o tym, że Nie mówimy o tym, że deficyt budżetowy jest o kilkanaście miliardów większy niż planowany na rok dwa tysiące siedemnasty, niż był w roku dwa tysiące szesnastym. O tym się nie mówi. Nie mówimy o projektach rozwojowych, prorozwojowych, mówimy o konflikcie. Także no i to jest przykre, to smuci członków Polskiego Stronnictwa Ludowego, w dużej mierze samorządowców, bo tutaj należy nadmienić, że Polskie Stronnictwo Ludowe jest najsilniejsze w samorządzie i tutaj wójtowie, burmistrzowie, współrządzimy w, prawie we wszystkich sejmikach, czyli tak naprawdę ta realna praca, którą wykonujemy, nijak się ma do tej polityki ogólnokrajowej.
Ale panie Pawle, czy rzeczywiście nie dostrzega pan w obliczu dzisiejszych i wczorajszych wydarzeń w, w, w kraju pewnego rodzaju hipokryzji opozycji? Tak zwanej totalnej? No pan, no pan Petru wyjeżdża, tak, pan Kijowski deklaruje, że nie zarabia nic w kodzie, okazuje się, że jednak trochę zarabia i to wcale nie mało.
Hipokryzji. No to co, to co, to co, to co, powiem szczerze, przykre jest, przykre jest, przykre jest, przykre jest, przykre jest, jak zajmujemy się media, Polacy zajmują się życiem prywatnym, życiem osobistym poszczególnych posłów, liderów partyjnych, działaczy. Tak naprawdę proszę zauważyć, na jaki grunt schodzimy. Czyli to jest to, co Polskie Stronnictwo Ludowe podnosi. Czyli zamiast zajmować się problemami, zamiast zajmować się rozwojem Polski, tym, żeby Polakom żyło się lepiej, żebyśmy tą Europę doganiali szybciej, no to zajmujemy się prywatnymi sprawami pana polityka jednego,
Ale nie sądzi pan, no dobrze, że politycy powinni być przynajmniej prawdomówni, no a, a dzisiaj wygląda to tak, że no, no niestety politycy kłamią.
ale to po jednej...
Kłamie wiceprzewodnicząca Nowoczesnej, która mówi, że, że pan Petru pojechał w ważnych sprawach partyjnych i jest to czysto partyjny wyjazd. Potem pan Petru wraca, mówi, że to jednak był wyjazd prywatny, pani robi wielkie oczy.
Ja tutaj nie chcę, nie chcę stawać...
Więc no jest hipokryzja jakaś, prawda? Jest, jest obłuda, jest mówienie nieprawdy. No trudno tego nie dostrzec.
Ale proszę, proszę powiedzieć, proszę powiedzieć, tutaj mówimy o panu Petru, ja broń Boże nie chcę, nie moim interesem jest, aby, aby bronić pana Petru, ale jak mówimy o, jak mówimy o, o drugiej stronie, bo tutaj mówimy o totalnej opozycji, ale mówimy też, możemy popatrzeć równie dobrze na partię rządzącą, no to też tak naprawdę reforma oświaty przed nami, wchodząca w pędzie. Nie mówi się o tym, że, że tak naprawdę na początek, nawet jak rozmawiam z samorządowcami, wszystko wygląda pięknie, ładnie, jakoś sobie poradzimy, ale w drugim, trzecim roku okazuje się, że nawet siedemdziesiąt procent nauczycieli gimnazjów może stracić pracę. Tej pracy nie znajdzie w szkołach średnich, bo tam Tej pracy po prostu nie będzie. W szkole podstawowej również. I o takich sprawach nie roz-, rozmawiamy, a to są sprawy istotne, które ważą na całej Polsce.
Ale pani minister edukacji zapewnia, że żaden nauczyciel nie straci pracy, a nawet jeżeli to straci ich garstka i to wynika głównie z niżu demograficznego.
Także w, w, w przypadku analizy takiej szczegółowej, w, szczegółowej okazuje się, że w pierwszym roku tak, to się rozejdzie po kościach, ale w drugim, trzecim roku e, no, sytuacja nie będzie wyglądała ciekawa, ciekawie i ta kadra gimnazjalna, która jest oceniana dobrze w różnego rodzaju badaniach, no niestety, e, która mogłaby być wykorzystana w trakcie procesu kształcenia młodych Polek i Polaków, no niestety prawdopodobnie straci zatrudnienie i to będzie przykre. Także dla wszystkich i moim zdaniem duży ubytek dla polskiego społeczeństwa. Dlatego zamiast rozmawiać o tym, jak to roz-, tą sytuację, jeżeli ona jest nieunikniona, jak ją rozplanować w czasie, jak ten potencjał zagospodarować, a nie stracić, no właśnie zajmujemy się tymi sprawami osobistymi, czy to lidera Nowoczesnej, czy, czy tak naprawdę innych liderów partyjnych, czy też niepartyjnych. I to jest smutne.
Dobrze, ale zainteresowanie mediów skupiło się na wyjeździe pana Petru wtedy, kiedy pani wiceprzewodnicząca Lubnauer bodajże powiedziała o tym, że jest to wyjazd partyjny i od tego się zaczęło. Dobrze, ale kończymy, ale kończymy.
Ale, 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 ale powiedzmy, ale powiedzmy, ale tak, popatrzmy na to z drugiej strony. No, czy polityk, ja wiem, że polityk, lider, który odpowiada za, za działanie, które jest podejmowane i jest takie niestandardowe, no wypadałoby, żeby, żeby to działanie pilotował na miejscu, a nie, a nie się urlopował, tak?
No wypadałoby, żeby pilotował i żeby za swoją nieobecność oczywiście i potem no, próbę y, lekkiego minięcia się z prawdą, za, za tę próbę minięcia się z prawdą przeprosił.
Chyba przeprosił.
Dobrze, ale panie, panie prezesie, chciałabym pana zapytać o P S L. Dzisiaj składając życzenia y, uczestnikom dzisiejszego spotkania, y, mówił pan o tym, że zbliża się nieuchronnie czas, kiedy trzeba będzie myśleć o wyborach y, samorządowych. Myślicie już o tych wyborach?
Jak każda szanująca się siła polityczna o tych wyborach myślimy. To, co nas charakteryzuje, to, to może ta nadmierna skromność. Wykonujemy tą swoją pracę tu na dole, najczęściej w samorządzie. Za dużo o niej nie mówimy, a ten, ale ten czas właśnie przedwyborczy to jest ten czas, kiedy tymi sukcesami, które są osiągane, a są, bo i są widoczne, wypadałoby się pochwalić. To, co różni Polskie Stronnictwo Ludowego, Ludowe od pozostałych partii politycznych, to to, że niektórzy powiedzą, że sto dwadzieścia lat tradycji, ale to jest ta różnica, że my jesteśmy spajani ideą, ideą ruchu ludowego, mamy silne podstawy, silne korzenie. I nawet w takich sytuacjach, kiedy dostajemy mocny łomot, mówiąc kolokwialnie, w wyborach parlamentarnych, ocierając się o próg wyborczy, Pozwala, mając te korzenie, korzenie ideowe, na których jesteśmy zakotwiczeni i posadowieni, jesteśmy w stanie popoprzez ludzi, którzy uczestniczą, w, są członkami Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy nie odchodzą w, w sytuacji, kiedy pojawia się zły wiatr i, i ten wiatr polityczny nie niesie. Oni nie odchodzą, są w tej partii, robią wszystko ze zdwojoną siłą, żeby tą partię ożywić i poprawić jej wynik wyborczy. I to jest właśnie ten potencjał Polskiego Stronnictwa Ludowego, no, który mi przypadło budzić. Mówię kolokwialnie nieraz na jednym czy drugim spotkaniu, że jadę budzić w teren tego śpiącego niedźwiedzia, czyli ten potencjał jest, tylko jego trzeba po prostu uruchomić. I tak w mojej ocenie wygląda ta kampania, czy ten początek kampanii do wyborów samorządowych. To jest ten czas, kiedy trzeba już, trzeba już o tym rozmawiać. Trzeba tych liderów, którzy pracują na dole, wyłaniać i pozwalać im się pokazywać, żeby nie tylko praca i do pracy, ale też żeby mogli zaistnieć. No i o tym, o tym rozmawiamy, także myślę, że to jest ten etap i, i ten czas. Do konkretów pewnie przejdziemy w, później, ale, ale pierwsza kwestia to jest taka, żeby nie zasiedzieć się na dole w tej pracy takiej, którą wykonujemy każdego dnia.